Bardzo szeroka oferta dobrych jakościowo olejków eterycznych.
Jesteśmy fanami orzechów, uwielbiamy orzechy.
Na swoim stanowisku mamy miody, miody tradycyjne, miody smakowe.
Czekolady z owadami. Witajcie w drugiej części naszego filmiku o targach Ekostyl w Bielsku-Białej. Zobaczcie, co tym razem mamy dla Was tutaj przygotowane, a jeżeli nie widzieliście pierwszej części, zachęcam serdecznie do oglądania. Drodzy Państwo, teraz jesteśmy na stanowisku kochamoliwki.pl. Witam Pana. Czy mógłby Pan tutaj nam troszkę opowiedzieć tutaj o tych produktach, które się tutaj znajdują, o oliwkach, o tym, co tutaj Państwo nam oferują?
Dzień dobry, przyjechaliśmy do Państwa z Poznania. Zajmujemy się importem przepysznych oliwek z Hiszpanii, z Andaluzji. Oliwki z takich małych przydomowych przetwórni, które zajmują się już od pokoleń zbieraniem, przetwarzaniem, przyprawianiem oliwek. Są to gatunki właśnie typowe andaluzyjskie, czyli Gordal, też i Manzanilla, i Verdial. Zapraszamy tu na stoisko do próbowania, bo każda z nich ma swój niepowtarzalny smak, bo są i nadziewane papryką, i nadziewane migdałkiem czy czosnkiem w sposób naturalny, ale i także w różnych zalewach. Także zapraszam do próbowania.
Super, dziękuję bardzo. Teraz znajdujemy się na stanowisku z chlebami i humusem. Proszę tutaj troszkę opowiedzieć, co tutaj się znajduje tak dokładnie i opowiedzieć troszkę o produktach.
Tak, my łączymy siły Stacja Chleba Bochniak i restauracja Komu Humus. Stacja Chleba Bochniak to właściwie to głównie chleby żytnie, 100% żytnia mąka i zakwas. I woda i sól. I właściwie to jest cały skład naszego pieczywa i ziarenka z góry. Jak chodzi o właściwości prozdrowotne, to bardzo dobrze wpływa na nasz organizm, bo długa fermentacja mąki pozytywnie wpływa na układ trawienny i to wszystko bardzo dobrze działa i świetnie komponuje się z humusem. <laughs>
Teraz na mnie kolej. Dzień dobry, ja jestem Klaudia, jestem z Komu Humus. Od 6 lat nasza marka rozwija się w sposób bardzo organiczny. Zaczynaliśmy od wystawiania się z humusem na Targu Zielonym w Gliwicach. Teraz mamy dwa lokale w Gliwicach i w Katowicach i wystawiamy się w różnych miejscach, takich właśnie jak tutaj w Bielsku. My promujemy zdrowe jedzenie w bardzo smacznej wersji i bardzo nam zależy na niskim indeksie glikemicznym i na bardzo wysokiej gęstości odżywczej produktów. Trzymamy krótkie etykiety i nie konserwujemy w ogóle naszego jedzenia, dlatego zawsze przyjeżdżamy ze świeżym jedzeniem. Mamy humusy, mamy pasztety, mamy kiszonki, miski mocy z kaszą jaglaną, wrapy w ekologicznych tortillach w 4 rodzajach, także do wyboru, do koloru. No i cechujemy się też tym, że po naszym jedzeniu mamy bardzo dobry nastrój i nie mamy śpiączki spożywczej, czyli energia nam nie spada po prostu. Ze Stacją Chleba współpracujemy już tak, właściwie chyba od początku waszej działalności. Świetnie się ze sobą komponują, są to bardzo wysokiej jakości produkty i jeden i drugi, dlatego bardzo zapraszamy do poznania naszych produktów.
Bardzo dziękuję za tak piękny opis produktów, a my lecimy dalej. Spotkaliśmy po drodze bardzo ciekawe stanowisko. Tutaj myślę, że pan nam troszkę opowie co nieco o tym. Myślę, że was to też również zainteresuje.
Witam Państwa. Cieszę się, że jesteście dzisiaj z nami i z tą fajną telewizją, która nagrywa materiał. My reprezentujemy firmę BMR i projekt 8 minut dla zdrowia, który w sposób opatentowany przywraca prawidłowe mikrokrążenie krwi w naszym organizmie. Technologia jest kosmiczna, bo lata też z kosmonautami NASA, ale przeznaczona jest zarówno do użytku domowego, jak i profesjonalnego. Co robimy w 8 minut? Przywracamy 3 skurcze na minutę mikronaczyń. Wydaje się to kosmiczne, ale tak naprawdę się dzieje dzięki patentowi niemieckiego profesora, który 25 lat temu wymyślił to i sprzedajemy te urządzenia. Oferujemy również zabiegi, technologie, nie tylko w Polsce, ale w 30 krajach na całym świecie. Technologia jest prosta, nieinwazyjna, a pomaga w zdrowiu ludziom na całym świecie.
Tutaj myślę, że pan jeszcze opowie nam co nieco o tych produktach, więc niech pan tutaj troszkę w skrócie opowie, jak to właśnie działa, na czym to polega.
Witam serdecznie na tym fajnym wydarzeniu. Mogę dodać tylko do tego, co przedmówca powiedział, że próbujemy łączyć różne technologie i różne produkty. I akurat tutaj tą technologię, którą propagujemy tutaj, to jest technologia podniesionego mikrowchłaniania dokomórkowego. I ona w połączeniu nawet z tym urządzeniem działa świetnie terapeutycznie, ponieważ są to produkty wykonane o wysokiej bioprzyswajalności w rozmiarze nano, a produkty są dość powszechne, bo to jest kurkumina, to jest czarnuszka, to są probiotyki, postbiotyki.
Doprowadzenie do postaci nano i one się uwalniają dopiero w jelicie cienkim, dokomórkowo. Działają wtedy bardzo, bardzo terapeutycznie i skutecznie. W połączeniu z tą nową technologią mikrokrążenia dostają się do nas do komórek, działają tak, że przywracają nam to i mikrokrążenie, ale jednocześnie zasilają energetycznie i składnikowo nasze komórki. No i w sumie daje nam to taki efekt, który powoduje, że wszelkie urazy, wszelkie bóle zapalne, cokolwiek by się nam nie przydarzyło, goi nam się i leczymy się w dużo szybszym tempie. To tak w dużym skrócie mógłbym o tym powiedzieć. Produkty wykonane są w postaci emulsji lub pudru. Właśnie dodajemy do wody wodorowanej. To jest bardzo fajne połączenie, bo łączymy ją z wodą wodorowaną. Wypijamy sobie przed zabiegiem mikrokrążenia jedną szklankę, po zabiegu drugą szklankę. Mamy dowodniony organizm i mocno, mocno zasilony mikroelementami, witaminami i wszystkim, co znajduje się tu w składzie. Zapraszamy, to będziemy mogli wszystko pokazać i dać spróbować.
Jesteśmy teraz na stanowisku u firmy Niro. Proszę pana, niech pan tutaj nam troszkę opowie, jakie tutaj się znajdują produkty, co tutaj ciekawego możemy u państwa zakupić.
Głównie zajmujemy się, zaczęliśmy od produkcji młynków do przemiału zbóż, a od pewnego czasu, no powiedzmy już od 18 lat przetwarzamy zboża. Zboża, te pradawne pszenice, jak zaczęliśmy od orkiszu, potem było żyto, owies, no w tej chwili już od dobrych kilku lat doszła do tego płaskurka i samopsza. Te zboża zakupujemy od polskich rolników z różnych regionów, naprawdę z całej Polski. No i przetwarzamy je na czyszczenie zboża, czyste zboże, później na przemiał, czyli mąkę pełnoziarnistą. Są to robione płatki, kaszki i makarony. Z tego, co widzę, to jest coraz większe zainteresowanie właśnie produktami ze świeżego przemiału, ponieważ klient czuje w smaku jednak jeszcze te żywe ziarno, które my przetwarzamy. A przetwarzamy to, nie mamy wielkich stanów magazynowych, wszystko robimy na świeżo, dlatego też no, jest ten smak w tym wszystkim.
Teraz znajdujemy się na stanowisku Piekarnia Kozacka. Jakby mógł mi pan opowiedzieć, czym się tutaj państwo, co tutaj państwo oferują, jakie tutaj są produkty?
Tutaj piekarnia kozacka powstała od mojego nazwiska. Nazywam się Sławomir Kozak, tu powstała piekarnia. Że to jest moja taka pasja do pieczenia chleba i to zrobiłem chleb z miłości do chleba to jest po prostu. I zrobiłem po prostu sam zakwasy, sam Wszystkie receptury, wszystko jest przeze mnie zrobione. I tak otworzyłem taką piekarnię rzemieślniczą, co używamy tylko zakwasu, mąki, wody i soli i taki tylko ziarna. I po prostu pieczemy, chcemy piec zdrowy chleb i pieczemy go.
Super, no bardzo smacznie to tutaj wszystko wygląda. A co tutaj się znajduje? Co to są za pasty?
Tutaj z naszym takim przyjacielem mamy taką małą współpracę, że my pieczemy pieczywo dla niego, a on dla nas robi też pasty takie wegańskie. I po prostu dzisiaj go akurat nie ma, ale jego produkty tutaj oferujemy. Tak jak każdy ma chleb ze smalcem, to my mamy chleb z pastą wegańską. No i tak po prostu sobie współpracujemy.
Ja się tutaj chciałam pani zapytać, jakie produkty pani tutaj oferuje, co pani ma takiego specjalnego, fajnego, może nam pani tak krótko opowiedzieć.
To, co tutaj posiadam, to jest przede wszystkim Afryka Zachodnia, czyli sztuka afrykańska. Wprowadzamy ją z Ghany, z Togo, z Wybrzeża Kości Słoniowej, czyli z tej części zachodniej zupełnie Zatoki Gwinejskiej. No i to, co widać, czyli rzeźbę wykonaną z czarnego hebanu, czyli to jest drewno, kosze naturalne, plecione z trawy afrykańskiej na północy Ghany, robione, pochodzą z regionu Bolgatanga. Co jeszcze? Biżuteria jest częściowo afrykańska, częściowo pochodzi z Nepalu. No i co jeszcze? No, myślę, że zupełnie coś innego. No. Maski, tkaniny ręcznie robione, wszystko jest ręcznie robione.
Jasne, super, czyli takie naprawdę sprowadzane prosto z Afryki produkty.
Dokładnie. Czysta Afryka w najczystszej postaci.
Super, dziękuję bardzo. To już na tyle, to już koniec dzisiejszego filmu z targów Ekostyl w Bielsku-Białej. Koniecznie zostawcie komentarz, napiszcie, co Wam najbardziej się podobało, co przykuło Waszą uwagę najbardziej. Pamiętajcie również o zasubskrybowaniu, o polajkowaniu naszego kanału. Zobaczcie inne materiały, które mamy na naszym kanale, zobaczcie nasze social media. Tak więc zapraszamy serdecznie.
Po więcej treści zapraszamy na nasz kanał Twoje Zdrowie 24.